Witam Was, lewki. Witam Was, lewki, na czytaniu sierpniowym. Także to będzie ogólne czytanie dla wszystkich lewków na miesiąc sierpień 2023. I co będziemy czytać? Także najpierw się skupimy na takich ogólnych energiach dla lwów na miesiąc sierpień. Potem się skupimy na pracy i finansach. Oczywiście zahaczymy o miłość. Wyciągnę również Wam karty porady i na samym końcu tak z przymrużeniem oka, bo chcę przetestować moje nowe karty. I to będzie takie czytanie króciutkie, jak będzie wyglądał mój przyszły partner i kiedy go poznam. Także zwrócimy <laughs> uwagę na wygląd. Wyciągnę trzy karty, jak może wyglądać. To jest czytanie ogólne, także na co zwrócić uwagę, jaką cechę zewnętrzną można by było zwrócić uwagę waszego przyszłego, prawdziwego partnera. A teraz zobaczmy, jakie są ogólne energie na miesiąc sierpień dla lwa. Ja już tutaj Was widzę. Aktywni, niezależni, dużo do wyboru, do koloru, niezależność, słowa, pieniądze, działanie. Także ten sierpień będzie tak wyglądał, że będziecie dużo działać. Możecie być trochę zdezorientowani. Będziecie mieć różne wybory. Jeżeli będziecie mieć wybory, jeżeli chodzi o wasze życie, cokolwiek, to może wprowadzić jakieś zamieszanie. Możecie nie wiedzieć, co macie wybrać. Niektóre wybory będą fałszywe, niektóre wybory będą prawdziwe, także zwróćcie na to uwagę. Jesteście gotowi do działania, ale również będziecie się cieszyć tym, co macie. Mamy tutaj 9 pentakli, także wy będziecie sobie, lewki, wyglądały atrakcyjnie, cudownie, same, nie same. Będziecie potrafiły zorganizować sobie czas, ale tutaj będą również wybory w waszym życiu. Niektóre z was, lewki, wy możecie po prostu być trochę, jakbym powiedziała, nie będziecie wiedzieli, jakie decyzje podjąć. Także na razie może skupcie się na sobie zdecydowanie w tym sierpniu. Spędzajcie, dbajcie o siebie. Jesteście gotowi do działania, chcecie działać, jesteście pełni energii. Także ogólna energia jest taka, może być trochę zamieszanie w waszych myślach, z wyborami, z waszym życiem, coś w tym stylu. Ale tak naprawdę będziecie lśnili w sierpniu. Także ogólnie ok, energia i cokolwiek wybierajcie, to wybierajcie mądrze. Zobaczmy sprawy finansowe, sprawy pracy, finanse, praca. Co nam karty chcą powiedzieć? Karty mi wypadły. Odpoczynek, może ktoś jedzie na wakacje, stabilizacja.
Albo dobre wiadomości, celebracja w domu, niektórzy mogą być zaproszeni na śluby, wesela i duże zmiany. Ale ogólnie wiecie co? Ktoś może na przykład wrócić do domu z jakiejś podróży. Tu będą jakieś dobre wiadomości, będziecie celebrować w domu, to jest radość, będziecie mieć szansę dzięki tym wiadomościom, będziecie mieć szansę na plany na przyszłość, żeby na przykład budować fundamenty pod swoje życie, nawet dom, nawet fizyczny dom i duże zmiany idą. Ta karta mi wypadła odwrócona, zazwyczaj nie czytam odwróconych kart tarota. Może być trochę, ja bym powiedziała, tutaj zastój. To może być urlop, to może być odpoczynek, ale ogólnie taka stabilizacja i jeżeli chodzi o sprawy materialne, pracy, to tu jest ok, tu wiadomości idą do Was ok. I tu jest radość. I ten miesiąc, pod koniec miesiąca się dowiecie, że tutaj tu się zaczną jakieś zmiany w Waszym życiu, jeżeli chodzi o sprawy finansowe. Coś się ruszy do przodu, coś ruszy z kopyta, ale dopiero to będzie pod koniec sierpnia. Natomiast początek sierpnia niektórzy z Was mogą mieć urlopy, tu będzie mógł być trochę zastój, odpoczynek. Zdecydowanie, jeżeli macie szefa, wasz szef jest zadowolony z Was, dostaniecie jakieś tam pochwały i będziecie się cieszyć. Bardzo pozytywne karty. Tu może trochę zastój, albo odpoczynek, albo jedziecie na urlop. Coś w tym stylu. Tu ja nie widzę jakichś większych pieniędzy wygranych i tak dalej, ale widzę stabilizację. Tu jest stabilizacja, zdecydowanie i dobre wiadomości. A tak naprawdę wszystko ruszy dopiero od końca sierpnia w waszym życiu. Ruszy może plany, jakie tam mieliście, to dopiero to wszystko ruszy, zacznie się więcej dziać dopiero od września. To na tyle. Także przechodzimy teraz do spraw miłosnych dla lewków. Sprawy miłosne dla lewków. Zobaczmy, co tu się dzieje. Ta karta mi wypadła. To jesteście wy. Królowa Pentakli. Sąd. Macie kapłankę, macie 4 puchary i macie 9 pentakli. Jeszcze raz mi to 9 pentakli wychodzi. Matka, jakie piękne karty cesarzowa. 4 buławy. Znowu wychodzą mi 4 buławy. Także będzie co do celebrowania i zaczynanie od nowa. I teraz tak. <clears throat> Jesteście sobie lewki tutaj i cieszycie się swoim życiem. Tu jest spokój, tu jest stabilizacja. W waszych uczuciach również, jeżeli chodzi o miłość. Może myślicie trochę o przyszłości, ale nie rozmawiacie z kimkolwiek z przeszłości. Tu jest cisza. Mamy tu 4 puchary. Może jest możliwość, że wy tęsknicie za kimś albo za czymś.
Tu jest takie do końca niezadowolenie, taki niesmak, takie coś tutaj zostało w was. Nie jesteście do końca szczęśliwi, jeżeli jesteście sami, to nie jesteście tacy do końca szczęśliwi, będąc sami. Natomiast tutaj nie ma żadnej tragedii, bo tutaj mamy również 9 pentakli, także wy jesteście ok. Tylko tak w środku wewnętrznie jest coś, za czym tęsknicie, jest wam przykro, ale ogólnie jest ok. Wasza intuicja jest bardzo rozbudowana, także wsłuchujcie się w to, co wam intuicja mówi o innych ludziach. Tu mamy cesarzową. Jeżeli jesteście mężczyzną i oglądacie to czytanie, to ta cesarzowa będzie dla was osobą, o której najbardziej myślicie. To jest kobieta, to może być wasza matka, ale to jest czytanie miłosne, więc to jest ważna osoba w waszym życiu, o której myślicie. I tutaj może się zacząć nowy początek z tą cesarzową. Tu jest impreza, tu jest celebrowanie czegoś w domu, tu jest zaczynanie na nowo, tu mamy głupca. Tu na ten moment, może dopiero koniec sierpnia, połowa sierpnia, tu się zacznie coś dziać z tą cesarzową. Jeżeli jesteście kobietą oglądającym to, jesteście niezależne, wesołe, macie wszystko i macie intuicję i macie pieniądze, tu jesteście w bardzo dobrej sytuacji. Nie widzę, tu mamy i królową, możecie być wśród koleżanek. Może ważne kobiety są w jakimś waszym życiu tutaj, które wam radzą, <clears throat> kobiety, z którymi możecie spędzać miło czas. Tu będzie pomysł na rozwój, tu będzie rozwój jakiś w sprawach sercowych. Na razie ja nie widzę tu par, na razie nie widzę tu związków, ale widzę na to, że jesteście w bardzo dobrej energii, bardzo dobra energia. <clears throat> Stabilizacja finansowa, zdecydowanie nie musicie się o nic niepokoić. Radość, dużo radości, dużo takiego również przemyśleń, intuicja działa, no i cesarzowa. To wy jesteście tą cesarzową i wy będziecie mieć powody do celebrowania tego lata w tym sierpniu. Energię macie przepiękną, jeżeli chodzi o sprawy miłosne. Może samotna, ale jeszcze dołożymy. Ja na razie tu nie widzę związków, ale energia jest bardzo pozytywna i już będziecie zaczynać swoje życie w ogóle na początku. A jeżeli nie od początku, to wy będziecie po prostu same w tej energii takiej radości dziecięcej, takiego poznawania świata od początku, takie po prostu radość, naiwność taka dziecięca, takie branie po prostu, bycie zafascynowanym światem dookoła. Bo tutaj możecie trochę marudzić, tutaj jest trochę, no czegoś wam brakuje tutaj, ja widzę, jest coś, czego wam brakuje, ale nie ma tu żadnej tragedii, nie ma jakiejś tęsknoty. Jest jeszcze przeszłość dla niektórych lewków, tu jest ktoś z przeszłości, z kim się nie odzywacie, ale to was tak za bardzo nie będzie bolało w sierpniu. Wy tu będziecie zajęte swoimi sprawami i również może spędzaniem czasu z rodziną, w domu rodzinnym, wizytacje rodzinne i tak dalej, odwiedzanie mamy. Także to będzie taka radość. Wy będziecie się czuć jak dzieci. W dobrym tego słowa znaczeniu.
Zobaczmy, dlaczego mamy tutaj moc. To może być bardzo uparte, chce odnieść sukces. W czym? W pracy, pracuje nad czymś, pracuje nad sobą, blokuje się. Także to ktoś, ja nie wiem, czy to wy, mi się wydaje, że to jesteście wylewki. Myślicie o tym po prostu, ja nie będę się do tej osoby odzywać. Mnie to cieszy, ja po prostu popracuję nad sobą. Bardzo bym chciała się skontaktować z tą osobą, ale się nie skontaktuję. Osoba może być spod znaku koziorożca. Dla panów to może być kobieta spod znaku koziorożca, coś związanego z panią koziorożec, albo ogólnie bycie z takim upartym wylewki, wy możecie nie rozmawiać z kimś specjalnie, zajmować się domem, materialnymi sprawami, być bardziej praktyczny niż zazwyczaj. I ja tutaj widzę opór, wy nie chcecie się do kogoś odzywać. Myślicie również o tym. Ktoś do kogoś z przeszłości. Dlaczego mamy królową pentakli? Mamy królową mieczy i śmierć. Tu się mógł zakończyć również związek, nie tylko ja tutaj widzę powietrzny znak, waga, bliźniak, wodnik. Tu się coś zakończyło i wytrzymacie po prostu fason, wy nie będziecie się do nikogo odzywać. Wy tęsknicie za tą osobą, się zastanawiacie, czy dobrze zrobiliście, czy nie, ale ja tutaj widzę was bardzo uparte lewki, jeżeli chodzi o waszą podjętą decyzję, żeby się nie odzywać z tą osobą z przeszłości, do tej osoby z przeszłości. Dlaczego mamy sąd? Tak, to była osoba ważna w waszym życiu. Nie, tutaj nie ma komunikacji. Wy się jeszcze wahacie. Nie wiem, czy może ta osoba chce się z wami skontaktować, ale wy nie będziecie się kontaktować z tą osobą. Ta decyzja, którą podjęliście, to może nie jest taka fajna. Tak do końca wy nie wiecie, czy dobrze, że nie jesteście razem, czy nie. Tu jest jakieś wahanie, ale jest cisza. Na razie tutaj nie ma się do odzywania. Nie ma odzywania się do siebie. Dlaczego mamy tutaj kapłankę? Wasza intuicja wam podpowiada, że trzeba... Aha, te dwie karty wyszły. Niektórym intuicja będzie mówiła, ja się dzisiaj wysłowić nie mogę, ale niektórym z was intuicja będzie podpowiadała, że może jest szansa na to, żeby wrócić do tej osoby z przeszłości. Ja mam tutaj następny znak powietrzny i wy możecie się zbliżać do takiej decyzji, że wy będziecie chcieli zacząć na nowo z tą osobą, odnowić tą znajomość z przeszłości. Tu ktoś jeszcze raz się pojawi w waszym życiu, jeżeli, z przeszłości. Ja bym stawiała na znak powietrzny.
Tak jakbyście mieli zacząć jeszcze raz ze sobą rozmawiać, ta osoba się pojawi. Mimo tego, że na razie nie rozmawiacie ze sobą, ta osoba się jeszcze pojawi. Wy zdecydowanie myślicie o tym, żebyście chcieli, żeby ta osoba się pojawiła jeszcze raz w życiu, w waszym życiu. Dlaczego jesteście niezadowoleni? Bo myślicie o tej osobie. Myślicie o jakiejś ważnej osobie, o cesarzowej, tej ważnej osobie w życiu. Poczuliście się skrzywdzeni przez tę osobę. Widzę wagi. Widzę dla was wagę również. Jeżeli nie wagę, ktoś tutaj by chciał wyrównać porachunki, bo tutaj coś się wydarzyło, ta osoba was oszukała, na tej osobie się przejechaliście i byście chcieli, żeby karma jakiś miała wpływ na tą całą sytuację. Wy czujecie się oszukani przez tą osobę. Ktoś tu mógł was oszukać. Wiecie co, z drugiej strony to wy jesteście, wy lewki będziecie bardzo takie dumne z siebie. Jeżeli chodzi takie dumne, że jesteście ważne same dla siebie, wy dla siebie jesteście tymi cesarzowymi. I ktoś miał tutaj oszukać, okłamać cesarzową. W ten sposób będziecie myśleć. Wasza duma została urażona. Dlatego się nie odzywacie do tej osoby, dlatego znajomość się została zakończona. To jest jakaś cesarz, to była ta ważna osoba w waszym życiu, to się zakończyło, to jest cisza, tutaj nikt ze sobą na razie nie rozmawia. Ale wy się czujecie oszukane, lewki. Także jak żeby tylko pokazać, wy macie 9 pentakli, także cieszycie się tym, co macie, działacie, macie dużo wyborów. Do wyboru, do koloru możecie mieć kandydatów albo kandydatki, jakbyście chcieli. Wy będziecie w tym sierpniu stawiać zdecydowanie na siebie, wy jesteście zmęczeni może związkami, tą całą sytuacją. Tu idzie do was wiadomość romantyczna od osoby, która was kocha. Tu jeszcze będzie komunikacja. Tu coś osiągnięcie, tu cel będzie osiągnięty. Te plany, które macie, jakieś tam może małe plany, żeby być szczęśliwy, to wy, wiecie co, tu odniesiecie w ogóle sukces. Tu będzie impreza, tu będzie zabawa, tu będzie jakieś spotkanie rodzinne, tutaj będzie coś do celebrowania. Tu osiągniecie, dla was będzie coś sukcesem i wy osiągniecie ten sukces i wy będziecie bardzo zadowoleni. Dlaczego mamy kupca? Tu związek się tutaj był związek, poważny związek. I wy po prostu, lewki, Ten związek was stresował. To był stres w tym związku. I wy już może od dłuższego czasu nawet myśleliście o rozstaniu się. I w końcu tutaj doszło do tego rozstania. I teraz będziecie się w sierpniu cieszyć wolnością. Bo ten związek był ciężarem dla was. To był ciągły stres. Balansowanie czegoś, balansowanie może dwóch rzeczy. I ten sierpień wam przyniesie dużo radości, ale również takiej wolności. Jeżeli byliście w związku małżeńskim, to ten związek małżeński przynosił wam dużo stresu. Jeżeli jesteście dalej w związku małżeńskim, to tutaj się dużo zmieni i tu będzie taki powiew, jak gdyby powiew świeżego wiatru w waszym związku. Takie odetchnięcie z ulgą, zaczynacie od nowa, coś ekscytującego, nowego, ekscytującego i to przyjdzie tak spontanicznie, albo jeżeli wy się rozstali z kimś, będziecie cieszyć się swoją niezależnością, tym, że jesteście sami, będziecie mogli lewki tak, jeżeli chodzi o sprawy miłosne, poddychać. Także wybierzcie te wiadomości, które tak rzucałam wam tutaj w powietrze, co rezonuje tutaj z wami. A dzisiaj wyjątkowo nie mogę się wysłowić. Może nie powinnam robić czytań. Ale zobaczcie, powiedzcie mi, co myślicie. A ja jeszcze rozstawię wam karty porady. Zobaczmy, jaka jest porada dla naszych lewków na miesiąc sierpień. Odpoczynek. Macie odpocząć. Macie się zastanowić nad swoim życiem, zobaczyć, co do tej pory zaszło i przeanalizować wszystko, ale tu musi być trochę pauzy w tym. Czujecie się, możecie się czuć osamotnione, wyrzucone, niektórzy mogli stracić pracę, także tu może być jakiś zastój, jeżeli chodzi o sprawy mieszkaniowe, o pracę. Wy musicie, może niektóre z Was lewki będą musiały szukać nowej pracy, miejsca zamieszkania i tak dalej. Tu mogą być jakieś problemy finansowe, materialne, tu jest zastój. Tu idą do Was wiadomości. Pędzą do Was wiadomości. Jeżeli ktoś miał problemy, zastój w pracy, może stratę pieniędzy, to wiadomości idą świetne. Nie macie się co przejmować. Tu jest jakaś pauza, tutaj były jakieś problemy albo finansowe, inne materialne, domowe i tak dalej z pracą. Wy może robiliście jakiś research, może wysyłaliście CV, z czegoś się dowiadywaliście? I w końcu tutaj przyjdą wiadomości, które bardzo, bardzo Was uszczęśliwią. Także to na miesiąc sierpień. Taka porada, nie macie się stresować sytuacją, jeżeli jesteście w nie okej sytuacji materialnej, może nie macie wystarczającej ilości pieniędzy, czujecie się porzucone, może straciliście pracę.
Nie macie się tym przejmować. Zróbcie, posprawdzajcie tam na internecie czy wszędzie, co musicie, może pozałatwiajcie sprawy jakieś urzędowe i tak dalej, poszukajcie pracy, powysyłajcie CV, bo wiadomości będą szły ok. Ale musicie trochę włożyć pracy w to. Mimo tego, że nie za fajnie się tutaj czujecie, tutaj musicie trochę pracy włożyć, poszukać, pokontaktować się z innymi ludźmi, posprawdzać i wiadomości będą szły do Was takie. Czy na tyle, to jest taka porada. Idą dobre wiadomości w Waszą stronę dla tych lewków, które mają problemy finansowe. Materialne, finansowe, taka porada. Teraz, kochani, na koniec specjalne czytanie. Będę używała kart, które sama stworzyłam. One się nazywają The One. Możecie je zakupić na mojej stronie internetowej. Poniżej jest w opisie na stronie sklep. To się nazywa The One i to będzie jak będzie wyglądał mój przyszły partner. Proszę bierzcie to z przymrużeniem oka. Także najpierw wyciągnę trzy karty, jeżeli chodzi o wygląd, jak będzie wyglądał. I to są rzeczy dla lewków, na które możecie zwrócić uwagę i będziecie wiedzieć, że to będzie ta osoba, ten wasz partner w przyszłości. Także jak może wyglądać. A potem wyciągnę również trzy karty na czas, kiedy mniej więcej byście mogli spotkać, w jakich okolicznościach spotkać tą osobę. Ale proszę z przymrużeniem oka. Dobra. Że jak może on wyglądać i w jakich okolicznościach możecie poznać tą osobę. Kiedy? Kiedy? Stawimy bardziej na czas. Kiedy mniej więcej będziecie mogli poznać tą osobę. Tu już jest. No jest ta osoba, lew. Same dwójki, może być do 2 miesięcy, 2 tygodnie. 2 tygodnie, 2 miesiące. Ta osoba może być bardziej taka stabilna osoba, to jest osoba może być pracująca, osoba, która będzie was kochała, to będzie zakochanie się, to będzie uczucia z dwóch stron. Dwójka jest ważna. I coś związane z pieniędzmi, stabilizacją, z byciem praktycznym. Może ta osoba będzie miała pieniądze, ale również ta osoba może być uduchowioną osobą. To może być ktoś spod znaku ziemskiego, albo to może być również rybka.
Także znak ziemski, bardziej stabilna, pracowita osoba. Dwójka, 2 tygodnie, 2 miesiące, może i 2 lata, ale to są kielichy. Także dwójka jest ważna. Denary są. Zobaczmy, jak ta osoba może wyglądać. Także uważajcie, czekajcie. Adventurer. Czyli to może być osoba, która bardzo lubi podróżować, gdzieś wychodzić na zewnątrz, lubić łazić gdzieś po górach. To czytanie jest tylko dla pań, pamiętajcie. Tutaj będą tylko <laughs> panowie. Także ta osoba może być bardzo taka i sportowo ubrana i gdzieś wychodzić, łazić po górach, po rzekach, po wodach, podróżować. Ta osoba może lubić wyzwania. To jest jedna cecha. Następna cecha, ta osoba może być młodsza od Was, ale stabilna. To będzie młoda osoba albo młodsza od Was. I <laughs> może mieć siwe włosy albo jasne włosy. Także albo ta osoba będzie młodsza od Was, może mieć siwe włosy, co bez sensu jest ogólnie, ale te cechy dla niektórych lewków mogą mieć sens. Także dla niektórych lewków to może być osoba albo młodsza od nich, do 2 miesięcy, do 2 tygodni, dwójka tutaj coś oznacza, a niektóre lewki poznają kogoś, kto będzie miał siwe włosy. Także w ten sposób. Także jedną z tych cech, może mieć wszystkie cechy, chociaż wątpię, młoda osoba z siwymi włosami, ale to albo jedną z tych cech. Albo może być osoba chodząca przygoda, młodsza, albo po prostu młodsza duchem. To może być osoba, która, to może być osoba pan z siwymi włosami, natomiast może zachowywać się jak młody człowiek, młodzi od was. To jest w miarę normalne, jeżeli chodzi o panów. Mimo tego, że mają siwe włosy, mogą zachowywać się trochę jak młodzi. Także to jest osoba zdecydowanie, która lubi działać, która lubi podróżować, która lubi przebywać gdzieś na zewnątrz, chodzić, łazić i tak dalej. Ale jest stabilną osobą, to będzie stabilna osoba. Jeszcze raz, jak powiedziałam, znaki ziemskie, ryby. I to będzie miłość. I dwójka ma być taką cyfrą dla was. 2 tygodnie, 2 miesiące, może do 2 lat. Dwójka. Także takie jest dla was czytanie. <laughs> Jeszcze raz mówię z przymrużeniem oka. Trzymajcie się, kochani. Miłego sierpnia wam życzę. Pozdrawiam was serdecznie i pa pa.